Udało mi się zdobyć sadzonki świdośliwy olcholistnej. Sporo mam tych sadzoneczek. Wrzuciłem sobie je na razie do wody, żeby spokojnie mogły sobie nabrać wigoru przed wsadzeniem ich do gruntu. I plan jest taki, żeby wsadzić je tu właśnie przed ogrodzeniem. Tak jak są na tamtej linii, widzicie porzeczki, to tutaj na tej samej linii, tak metr od płotu wsadzimy te świdośliwy. Yy, zaraz Wam pokażę zresztą, jak to będzie wszystko. Dołek wykopany i taką sadzoneczkę, widzicie, ona taki system korzeniowy ma, dość płytko rozwinięty.
Przygnij to.
Wsadzamy i zasypujemy ziemią. Polewamy wodą jeszcze, jest susza, więc trzeba tej wody troszeczkę dać.
Dobra, dobra.
I taką widzicie sadzoneczkę już z kwiatami, ładną, wysoką, około metra wysokości mamy wsadzoną. Bierzemy się za kolejne sadzoneczki. No i świdośliwy już są posadzone. Sadzoneczki fajne, spore. Jedne mniejsze, drugie większe. Zobaczcie, dwa takie rządki, około dwudziestu metrów, może długości tych krzaczków. Jestem ciekaw, jak już się rozwiną i zakwitną, jak to będzie wyglądało. I mam nadzieję, że się tu przyjmą. Tu jest taka fajna ziemia. Pod spodem zaraz szybko się robi mokro. Także powinny świetnie rosnąć. Trzymajcie się ciepło. Hej!